Serdecznie wszystkich tutaj witam w miejscu, w którym wspominamy ofiary hitleryzmu. Tym wydarzeniem chcemy po pierwsze oddać cześć i szacunek tym, którzy zginęli, ale również chcemy odnieść się do tych, którzy tworzyli Cieszyn, do wyznawców religii mojżeszowej, do Żydów, którzy tworzyli ważny też element kultury Cieszyna.
Psalm Dawida. Bóg jest moim pasterzem, niczego mi nie brak. Daje mi leżeć na bujnych łąkach. Wiedzie mnie nad wody odpoczynku. Pokrzepia moją duszę, wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na swoje imię. Nawet gdy idę doliną cienia śmierci, nie lękam się zła, bo Ty jesteś ze mną.
Których chcemy się tutaj modlić. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Światłość wieki niechaj świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Bardzo proszę Jego Eminencję o odsłonięcie tablicy.
Ale dziękujemy bardzo dyrekcji i władzom miasta, że pozwoliły nam tutaj pokazać kawałek cząstki żydowskiego życia. Proszę Państwa, do 1865 roku Żydzi z Bielska należeli do gminy żydowskiej w Cieszynie. Dopiero w 1849 roku wybuch Wiosny Ludów i zarazy spowodował to, że władze zabroniły przewożenia zwłok między Bielskiem a Cieszynem i to wtedy też bielscy Żydzi zakupili grunt i wtedy zaczęli się starać o swoją osobowość prawną. Dlatego tak dużo bielskich Żydów pochowanych jest na cmentarzu żydowskim w Cieszynie i stąd te związki.
Szanowni Państwo, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu, kiedy to obchodzimy w naszej diecezji bielsko-żywieckiej Dni Judaizmu. Dzisiaj przypada Cieszyn. Jak słyszeliśmy przed chwilą, kilka minut temu odsłonięta została tablica nowa, odremontowana przy cmentarzu żydowskim. Ten dzisiejszy dzień gromadzi nas tutaj, aby nie tylko nasza pamięć sięgała wstecz o tych, którzy byli, ale również o nas, jak i o naszej przyszłości.
Jego Eminencjo, czcigodni kapłani, szanowni Państwo, serdecznie witam tutaj w Domu Narodowym w Cieszynie, który jest miastem wielu kultur, w Cieszynie, który ma bogate tradycje. Cieszę się, że możemy się tutaj spotkać i przeżywać razem Dzień Judaizmu. Cieszę się za te miłe słowa, które padły z ust pani Doroty Wiewióry, przewodniczącej Gminy Wyznaniowej Żydowskiej w Bielsku Białej, za te słowa o gościnności Cieszyna. Chciałbym, żeby tak to dalej wyglądało. Chciałbym, żeby nasza współpraca układała się dobrze. No i zapewniam, że cieszyniacy właśnie tacy są.
Skorzystamy z modlitwy, którą napisał i wygłosił po raz pierwszy Jan Paweł II o dar pokoju. Wiemy, że tych modlitw o pokój i wezwań do pokoju podczas całego pontyfikatu Jana Pawła II było wiele, że nieraz z wielkim przejęciem wołał wręcz o pokój.
Pobłogosław nas na nowe dni.
Już tyle dni, już tyle lat, Życie upływa w beznadziei pełnej trosk.
Już brak nam sił i wiary brak. Tak wiele razy zakpił z nas przewrotny los.
Gdy w sercu lęk, gdy w życiu
Trudno nadzieję
nie mieć na nowe, lepsze dni.
lecz trzeba nam dziś mimo to w przyszłość uwierzyć i marzenia zmienić w czyn.
Tak wiele już przebrzmiało słów, tyle obietnic danych nie spełniło się.
Jak wierzyć więc, jak ufać znów, kiedy się nie wie, co przyniesie nowy dzień.
Niełatwo jest uwierzyć, gdy prócz rozczarowań dał nam los niewiele da.
Lecz trzeba nam wciąż naprzód iść, by znaleźć szczęście, tego nam tak przecież brak.
Znane i nieznane, co nas czeka, tego nie wie nikt. Czy nie powrócą roczni te niechciane? Pobłogosław, Panie, nas ten czas, Twoją mocą wesprzyj nas.